Cześć, witam Was nad Odry. Jak zwykle w czasie kręcenia nowego wideobloga. Dzisiaj chcę się zająć takim tematem, czy wędkarze są naturalnym partnerem Wód Polskich. Czy chodzi tylko o nasze składki i o przejście z PZW do Wód Polskich, pozyskanie jak największej rzeszy. No, jest to temat dosyć złożony. Jak na razie działania, które są prowadzone, bardzo odbiegają od tego, co mówiono nam wcześniej. Minął rok 22. Nikt nie podaje, ilu osób wykupiło opłatę krajową, czy w ramach naszych łowisk opłatę na poszczególne regionalne zarządy gospodarki wodnej. Tych łowisk również nie jest dużo. Z 11 regionalnych zarządów gospodarki wodnej jedynie 7 udostępniło łowiska dla wędkarzy. Generalnie są to regionalne zarządy gospodarki wodnej z terenów północnych, zaczynając od Białegostoku, poprzez Szczecin, Poznań, Kraków. No i ostatnio chyba jedną wodę czy dwie udostępnił Wrocław. Czyli z 11 7 regionalnych zarządów gospodarki wodnej udostępniło obwody rybackie i inne łowiska dla wędkarzy. Opłata z 250 zł wzrosła do 350 zł, jeżeli chodzi o opłatę krajową. W zamian niewiele więcej się zwiększyło, bo w tej chwili jest 94 obwody udostępnione, w tym dwa odcinki specjalne. Jeden wstągowy, drugi sandaczowy, na którym będzie można wędkować z łodzi od 15 czerwca do 15 grudnia. W wywiadach, które udziela dyrektor Departamentu Rybactwa i informują Wody Polskie, i ostatni materiał, który się pokazał na portalu internetowym Wód Polskich, mówi, że opłaty wzrosną, o ile Wody Polskie pozyskają więcej obwodów i będzie ich przynajmniej 200, no czyli liczą, że tyle obwodów utraci Polski Związek Wędkarski. Najprawdopodobniej, bo myślę, że tych prywatnych dzierżawców jest trochę mniej. I wtedy wprowadzą, jak mówi pan dyrektor, opłaty 600-800 zł za wędkowanie.
Chciałbym, żebyście panowie w Wodach Polskich policzyli tak sobie, że w Niemczech taka opłata na dany land, tak jak u was LZGW, wynosi 30 euro, w Holandii od 30 do 40 euro, a wy planujecie 600-800 zł. Przeliczcie sobie to na euro, ile to będzie wynosiło i ile dokrotność tego. Nic nie mówicie, co za tym zagwarantujecie. Ile z pieniędzy, które uzyskaliście w zeszłym roku, zostanie wydatkowane na zarybianie? Jakie to będą kwoty? Czym będziecie zarybiali? Bo te informacje, które na razie się ukazały, to również dosyć dużo idzie na rybku wiosennego, jesiennego i letniego. Jak wiemy, ta przeżywalność jest dużo mała. Dziwi mnie druga sytuacja tej walki i tego konfliktu między tymi dwoma największymi graczami wędkarskimi. I notabene na czele tych dwóch graczy, czyli Polskiego Związku Wędkarskiego i Wód Polskich, dyrektorem departamentu jest niedawny prezes Zarządu Głównego PZW, który działał u nas tak wiele lat. Zna nasze środowisko, zna nasze bolączki. I nasza nowa pani prezes Zarządu Głównego. Czy dwóch ludzi, którzy wyszli ze środowiska Polskiego Związku Wędkarskiego, powinno ze sobą walczyć? Dlaczego oni ze sobą nie rozmawiają? To jest po prostu aż niezrozumiałe. Jak można było być działaczem przez wiele lat Polskiego Związku Wędkarskiego, prezesem Zarządu Głównego i dzisiaj prowadzić rozmowy w ten, a nie inny sposób, chociaż nie mamy na ten temat dużo wiedzy. Ale sama umowa, która została stworzona na zawieranie nowych umów na dzierżawę obwodów rybackich, to powiem wam, jako przedsiębiorca bym jej w życiu nie podpisał. Jak mogą być zapisy jednostronne tylko tam? Jakie są kary, że trzeba podpisać weksel jakiś? Jak szybko można utracić wodę, a przede wszystkim nie może być narzucone, że jak jest opłata krajowa w Wodach Polskich, to ona musi być honorowana na obwodzie rybackim, który ja dzierżawię. Jeżeli ja płacę, zarybiam, to dlaczego mam komuś udostępnić to za darmo? Tam się nic nie mówi w tej umowie, że Wody Polskie będą partycypowały w kosztach zarybień. Że Wody Polskie umożliwią nam, jako członkom PZW, wędkowanie na obwodach rybackich, którymi gospodarzami są Wody Polskie. Dlaczego nie ma tej zasady wzajemności?
Dlaczego jeden podmiot jest uprzywilejowany, a drugi staje od razu na gorszej pozycji? Dlaczego ci dwaj gracze wielcy nie walczą o nas, o wędkarzy? Poprzez to, że urealnią opłaty do opłat takie, jak panują w całej Europie. Ile pracuje wędkarz w Niemczech czy w Holandii? Tak jak podawałem, w Niemczech jest 30 euro, w Holandii od 30 do 40 euro, a u nas ta opłata wynosi 50, 90 euro, w zależności od okręgu. I będzie jeszcze rosła, bo jak będą wyższe koszty dzierżawy obwodów, tak będziemy my płacili więcej. Ile pracuje wędkarz w Niemczech i w Holandii godzin na tą opłatę, a ile mu u nas trzeba pracować? Przy średniej krajowej, która jest 3,5 tysiąca, a on musi zapłacić 400 zł. Porównajcie sobie, panowie, te dane z mojego wideobloga. To nie może być takie oderwane od rzeczywistości. Ceny dajemy astronomiczne, a w zamian nie chcemy zaoferować zbyt wiele. Nikt nie mówi, czy Wody Polskie udostępniają obwody rybackie, jaki standard będzie tych łowisk, jaka infrastruktura, jakie będą dojazdy do tego. Czy to będzie tak jak do tej pory, leśnymi tuktami i polnymi drogami? Czy to będzie szło w takim kierunku, jak to jest w całej Europie? To musi być jakaś zmiana. Czy wy chcecie nas zmusić do tego, żebyśmy szukali jak najtańszych opłat w innych stowarzyszeniach, na wodach komercyjnych? No bo to pomału w takim kierunku zaczyna zmierzać. Czy prowadzone obecnie działania przez Wody Polskie, nie chcę tu powiedzieć, że PZW jest w tym momencie lepsze, jesteście tacy sami, ma za zadanie likwidację masowej formy wędkowania i stworzenia tego hobby tylko dla nielicznych. No rodzi się takie proste pytanie, dlaczego nie idziemy w kierunku innych krajów, gdzie gospodarka wędkarska rozwija się bardzo prężnie? Mam tu na myśli bazę turystyczną, czyli noclegowo, gdzie można zjeść. Jeżeli rozwija się wędkarstwo, to i rozwija się przemysł, jest produkcja nowego sprzętu, sklepy mają co sprzedawać, pracuje się nad nowymi zanętami. Dane miejscowości, które znajdują się nad dużymi akwenami wody, się rozwijają.
My przyjeżdżamy jako wędkarze, jako turyści, płacimy, a u was zostają podatki. Dlaczego my w tym kierunku nie idziemy? My idziemy cały czas w jednym tylko kierunku. Macie zapłacić i być, jak to powiedział jeden z youtuberów, i nie mówię tego złośliwie, bo myślę, że powiedział dużo prawdy. My nie płacimy za to, że będziemy łowić ryby. My płacimy za to, że daje się nam możliwość bycia i korzystania ze środowiska naturalnego. Ale czy o to chodzi w tym hobby? Jak zachęcić młodych wędkarzy czy młodych ludzi, oderwać ich od komputerów, pojechać z nimi nad wodę, jak tej ryby nie idzie złowić? Mówienie o tym, że my nie umiemy łowić, że ryby się uodporniły na nasze przynęty i zanęty, że już nie powiem, jak mówił klasyk, że woda jest przebłyszczona, to nie w tym kierunku idzie. Zacznijcie nas szanować, urealnijcie to, co się dzieje, a wędkarstwo będzie się rozwijało z korzyścią dla wszystkich. Będzie więcej wędkarzy, będą większe opłaty, mam na myśli tu wpłacane, i ta turystyka się musi rozwinąć. I będzie się rozwijała turystyka w kraju. Dlaczego mamy my jeździć do krajów skandynawskich czy do Holandii, do Niemiec, żeby powędkować? Niech oni przyjeżdżają do nas. My mamy piękne tereny zielone. Pięknie ułożone łowiska. Myśmy mieli jedne z najładniejszych łowisk kiedyś w Europie. A dzisiaj? A może zajmiemy się najważniejszym problemem naszych łowisk? Pływającym w nim rybostanie. Może podejmijmy, i to może trzeba ustawowo podjąć taką decyzję, bo są prace nad ustawą o rybactwie, o zakazie wpuszczania ryb nierodzimych lub ograniczenia wpuszczania tych ryb. Wprowadźmy odgórną zasadę, że karpia czy innych ryb wpuszczamy 20-30% z ogólnych sum, które są. Bo ta ryba się nie rozmnaża. Zacznijmy wpuszczać nasze rodzime ryby, które się będą rozmnażały. Przywróćmy niektóre gatunki ryb, których już nie ma. Ale to były nasze ryby, nasze rodzime. Nie róbmy populizmu tylko dlatego, żeby mieć poparcie na zebraniach i przed zebraniami wrzucimy dużo ryb. Bo wędkarze przyjdą, no tak, nałapią się tych karpi, są szczęśliwi. Nie mam nic przeciwko tej rybie, chociaż mało jej łowię. Ale chciałbym łowić również inne gatunki ryb. Przywróćmy karasia naszego typowo polskiego. Przywróćmy jesiotry, które pływały kiedyś w naszych rzekach.
Dajmy możliwość im dopłynięcia do miejsc tarłowych i powrotu do morza. I innym rybom, które wpływają na tarła do rzek. Polikwidujmy bariery dla nich. I zróbmy to środowisko takie, jakie jest. Wprowadźmy ostre jakieś zasady bycia wędkarzem. Egzekwujmy je, ale dajmy coś za coś. A nie tylko, że kto chce, ma kartę. Czy karta jest potrzebna? Moim zdaniem nie jest potrzebna. I damy sobie radę bez karty. Ale jest coś za coś. Jeżeli cię złapiemy, że nie przestrzegasz tych przepisów, które musisz znać, to po prostu zabieramy kartę i więcej nie będziesz wędkował. I to będzie bolączka dla wszystkich i strach. Ludzie się będą bali, to będą wędkowali zgodnie z przepisami. Powiem wam, jak jest w moim stowarzyszeniu. Nie ma koszy i nie ma śmieci. I obojętnie, kiedy byście tam nie pojechali, tam zawsze tak jest. Mówiłem o tym na filmie, który wędkowali, spinningowaliśmy w Sylwestra i składaliśmy wam życzenia. Jak widzieliście na stanowiskach, których my się przemieszczaliśmy, nie było papieru. Ale tam jest prosta zasada. I wędkują tam również wędkarze z PZW. Tam nie ma takiej jakiejś wybranej elity czy kogoś. Oni po prostu wiedzą jedno, wszyscy, że jeżeli zostawisz śmieci, a kamery, które są nad wodą, to zobaczą, lub inny ktoś z wędkarzy, kolegów to zobaczy, to po prostu w przyszłym roku nie wędkujesz. A że jest to woda rybna, fajnie się wędkuje, jest tam dobra atmosfera, nic nie ginie, nic się nie dzieje, jest bezpiecznie, to wszyscy chcemy tam być. I na 16 hektarów wody sprzedaje się 150 licencji. Chętnych jest około 1000. I czeka się w kolejce. Jak ktoś zrezygnuje, to drugiego się przyjmuje. I się go obserwuje. Tam każdy widzi to, co się dzieje. I dbamy o to łowisko. Wiemy, że trzeba na wiosnę przyjść, trzeba zrobić porządki, zrobić drogi dojazdowe, pouzupełniać dziury, które są. Robimy domki nad wodą, żeby można było, nie trzeba namiotów przywozić. Są tam toalety ogólnodostępne, które są później opróżniane i wszystko gra. I na wszystko starcza pieniędzy. I w tym roku nie podniesiono, nie zostały opłaty wyżej. A tu się zapowiada w Wodach Polskich, pan dyrektor mówi, no teraz jest 250 na RZGW, 350 krajowa, ale jak będziemy mieli ponad 200, to zrobimy 600-800 zł. A co zrobicie, jak będzie z 500 tych obwodów rybackich? Z 1500? Pan dyrektor już powiedział raz, że wody górskie prawdopodobnie będą kosztowały 2000 zł. Niewielu będzie na to stać.
Powinno być wędkarstwo ogólnodostępne, a nie tylko dla wybranych. Kończę. Nie będę tu marudził. I oby wszyscy zaczęli grać w jednej drużynie z korzyścią dla nas jako wędkarzy. Pozdrawiam Was i do zobaczenia nad wodą.